Lakiem mnie zawołał, bo ponoć ma niesamowity skarb ukryty w tym miejscu. Racja czy nie racja?
Tak, zgadza się.
No to?
Zobacz sam.
No właśnie widzę coś niebieskiego. Wow! Flakonik na kwiaty. Patrz, jak on błyszczy.
Fajny kolorek, tylko go jeszcze wyczyścić ładnie.
No tak, farba po nim jakaś biała.
Trochę przykurzony, wiadomo.
No, konkret znalezisko.
O właśnie.
Widzowie, kocham takie momenty. Ja już chciałem iść na ten śmietnik, a Lakie woła: poczekaj, zaraz coś nagrasz, tylko nie patrz.
Jeszcze brakuje kwiatów tylko w nim.
To jest niesamowite. No i git. Teraz lecimy odkrywać pudełka, kartony. Następne. Polujemy na pudełka, kartony. Mamy dwie pary. Czy tam okażą się wielkie skarby? Nie będę tego przenosił dalej, po prostu sprawdzimy na miejscu. Lakie odliczy.
3, 2, 1, start. O, proszę.
No panie, podziwiajcie, oceniajcie, bo my się na tym nie znamy.
Czyżby one nowe były?
Daszyński, czyli oryginalne pudełko.
Rozmiar?
Wysoki obcas. Rozmiar lakier nieznany.
Strzelam 37.
No i teraz przechodzimy do drugiego. Big Star. Samochód przejeżdża, ale my się tym nie przejmujemy. 3, 2, 1. Wow.
O,
I też z Big Star. Wyglądają.
na nowe. Byłem kiedyś pomocnikiem szewca. To wiem, trochę się znam.
No jak, jesteś nieudacznik.
Nie, ale pomocnikiem mogłem być.
Błyskawiczna ocena. Normalnie. Jedną parę i drugą parę.
Normalne. Normalnie są w dobrym stanie.
No i gitara, no i co? No i lecimy. <laughs> Tam, zobaczcie, widzowie, prosto. Bali, bateria, lakie, balu. Twoja kolej.
To otworzymy.
Jak będzie dobra niespodzianka, oddasz to na złom.
Jest rozerwanie.
Tu od tamtej strony
Może z tej strony. Co? Jeszcze woda leci. A no rzeczywiście.
mamy nagrodę, widzowie. Nagroda pieniężna w postaci wody z kranu.
Trochę waży.
No niebywałe. Druga bateria na pokładzie.
Dzisiaj jest wysyp baterii, patrzę.
Tak, wszystko na zmianę. Raz baterie, raz koszyki, raz biżuteria.
I tak podobna jak tamta.
Widzowie, no.
Skup złomu czeka.
Dzisiejszego wieczoru, nocy będziemy otwierać wszystko. Wszystko po kolei.
Cóż tam się kryje?
Jeszcze nie wiem. Chyba waga, lak. Waga piórkowa, zakłady przemysłu precyzyjnego. Fredom w Białymstoku. Kierujemy się na następny śmietnik, widzowie. Może być ostro. O, ale multum ogrom. Wiek przetrwania.
A to są konserwy jakie?
Składniki: mięso wieprzowe 70%, drobiowe 30%.
Dla piesków czy dla nas?
Dla nas. A co to za różnica?
A to wojskowe jakieś.
Lak.
Wojskowe.
Lakie. Zobacz, co tu się dzieje. Daty sprawdźmy, czy nie ma.
Tu jest o.
Czekaj.
To jest danie data.
Tak, 2023. Nieźle, nieźle.
Ale jest tego.
No tego to się nie spodziewałem. Również wojskowe. Zaraz lakę otworzy, sprawdzi.
Raczej nie.
Być może nie tylko będziemy najedzeni, ale również... No właśnie.
To już chyba ktoś do cywila wyszedł.
<laughs> Bierzemy te paczki, teczki. Lakę. Wyjdziemy z tego śmietnika. Sprawdzimy na spokojnie przy was. Być może będziemy bogaci. Po raz kolejny gang Olsena, zanim trafi do więzienia.
Daj jedną teczkę dla mnie, te skarby. O, żebym ja coś miał.
Widzowie, jak myślicie? Do dzieła. Pierwsze.
O, płyty.
O, płyty, płyty. Sylwester 2045.
Jaka to melodia? Grudzień 2016.
Pozdrawiamy. Mamy fankę, jakiej ta melodii.
O, jaka to melodia?
Dobra, druga do otwarcia.
Zasuniemy?
No tak, kolejne płyty. Nie tym razem bogactwo. Opole, Sopot. Szansa na sukces.
Ale powiem wam, że to jest historia, bo to jest rok taki jeszcze PRL-u chyba.
Dokładnie tak, zobacz. Gwiazdy Estrady, Hanka Bielicka, Opole 7, 7 i 8, 3.
Tak.
Mhm, dobra, no to w sumie cenne.
To jest historia.
Nie ma co żałować. I nie będziecie również żałować na drugim śmietniku. Tam. Widzowie, i tak cały odcinek namierzamy torebki, kartony, pokrowce. Zaglądamy. I mamy do czynienia z ciśnieniomierzem. Czy do czego innego? Start, stop.
A jest jeszcze coś do tego?
O, działa, zobacz.
O, nawet działa. A to nie jest zegar, nie?
<laughs> Nie no, gdzie zegar? <laughs> Gang Olsena.
Na pewno nie małpa, ale...
Tak.
A to jest do mierzenia ciśnienia, jak tak.
No dobrze, no i zostawimy. Trzeba, wyłączę. No to widzowie. Biała reklamówka i czerwona zawartość. Chrupki. O smaku keczupu. Całe. Ale data. Czy data jest cała, czy niepełna? Gdzie to data?
Pod ręką chyba to jest.
Mamy. 16 maj 24. Najlepiej spożyć, więc uznaję, że będzie jeszcze do zjedzenia. No.
O, to więcej tych chrupków.
Trzy paki. O, do 1 czerwca. W sam raz na Dzień Dziecka. 16 maj. Lampy dalej nie działają, przemieszczamy się losowo. No i widzowie, sprawdzamy kolejną tajemnicę. No to jazda. 3, 2, 1. Od razu lajk ocenię. Czyżby zegar?
Nie, to na zegar mi nie wygląda. To jest filtr chyba jakiś od samochodu.
Ok. Następne niespodzianki. Oby nie takim stylu. W prawo. No. Widzowie, tak to jest, jak w porę się nie odpali latarki. Właśnie wpadłem w kopalnię petów.
Ryzyko zawodowe.
Walizeczka podróżna.
Amerykańska. I ty to otworzysz. Mam nadzieję, że dasz radę.
Postaw tutaj.
Panie Ibisz. Otwieramy.
O, tu trzeba szyfr znać.
111.
No zobacz. Pyk, pyk, pyk.
Widzowie teraz pod nosem się śmieją.
A ja tak zaglądnę.
Jensen nieudacznik. Nie, zobacz, koperta jest.
Tak.
Wyjmij tę kopertę.
Nieudacznik. Proszę bardzo. Otwieramy.
Ale spróbuj otworzyć walizkę, no co ty?
Nie, nie, bo to jest na szyb było.
Co?
O, tu się kręci w te albo w te.
To zobacz, jaki tam był szyfr, co się otworzyło. Dobra, 0, 0, 0. 0, 0.
Się zacięło na tym. No zobacz.
Jednak dało radę, panie Jensen. Walizka Delko.
Jestem słabym włamywaczem, może tak. Olsen to Olsen.
Lecimy dalej, widzowie. Śmietnik premium. Czy w końcu okaże się premium? O, to jest pytanie. Koszuleczka Marvel. Metka jest. No to rozmiar XXL. Lakę zaraz zabierzemy dla ciebie. Ta będzie z Gwiezdnych Wojen. No i spodnie na przetarcie. Denim. Ale my szukamy nie tylko ubrań, ale tajemnic ukrytych w różnych pudełkach. Uwaga, mini opakowanie, pudełeczko.
Coś tam się ukrywa.
Może mysz. Postukałeś, postukałeś, a teraz trzeba uchylić rąbka wielkiej tajemnicy.
Tak jest.
No i uruchomiłeś. Dźwignię. Dźwignię do skarbów.
Cóż to może być?
Nic ciekawego, to ci odpowiem. No ładny chlebaczek. I teraz ładny jest ładny, a czy środek będzie zapełniony? Zawsze zaglądamy z wami. Wrota otwierają powolutku. Lakie, mam mysz.
Ja się myszy boję, nie idę.
Nie no, żartuję. Nie ma myszy.
Fajny chleba.
Tak, fajny.
Czyściutki.
No, czyściutki. Idziemy dalej. Czas zamienić tego słupa na śmietnik. To niezła magia. Miał być śmietnik. Za każdym razem mówimy sobie, nie wejdziemy już do tego śmietnika. Nie dość, że nic konkretnego nie ma. To zapachy naprawdę nie przystrajają optymistycznie. A do tego łatwo można zarąbać w głowę.
To znaczy nie wszyscy.
No tak, nie ci, co mają mniejszy wzrost. Lakie, może w tej płytkiej wodzie znajdziemy skarby.
Może jakieś pieniążki, monety. A może ryba pływa?
A może żaba?
Coś tam ryga, czerwone światełko.
No tak. Weź to sięgnij. Dobra, mam. Nie wiem, do czego to może służyć, jaki jest tego cel, ale jak to gang nieudaczników, ja typuję kontrola antydopingowa. A ty?
Ja to bym zastosował to do roweru. Bym wrzucił do koszyka i by mrygało czerwone wieczorem.
Dobra, typy już są, jakie są wasze? Piszcie. Mamy teleskop. Ania. Nie no, lampka. Lakie sprawdzisz?
Potrzebna mi jest żarówka i chociaż pół worka prądu.
Aha, no tak.
No.
Ale chociaż wizualnie oceń od 0 do 10.
Ja bym dał dyszkę, bo tak mało spotykana lampa.
Lampa Aladyna. O, mamy pieniądz. No, łap ostrość. O, jaki symboliczny. Nie, 2 eurocenty.
Lakę. No proszę. Baletnica nam się trafiła.
Zamiast tańczyć, to tu na śmietniku się coś położył.
I drugi stworek na baterię, tylko mu spodnie spadły.
Za duży brzuch ma, która nie mogę się utrzymać.
Dobra, sprawdzamy. No idź, no co. No idź. Nie działa. A to ci niespodzianka. Halo? O, <laughs> jaki misio. Siemano. Dobrze się czujesz? Okej, zaraz się zabierzemy. Idziemy po twojego kolegę. Wow. Fajna kokardka. Misio pomaga swojemu koledze. Akcja ewakuacja.
Co taki zdziwiony?
No co, nie jest ufny, ale to normalne. Dobra. Misja zakończona. Widzowie, zostawcie łapki w górę, subskrypcje, komentarze, udostępniajcie gdzie się tylko da, a my za ten czas szykujemy kolejny odcinek. Pa, pa, do zobaczenia.